Postać. I ta postać defaultowo wygląda jak ten, sam. I wziąłem se tak o i tak.
O Boże! O nie! O! O! On to no.
Prędkość?
Nie, nie wziąłem na prędkość. No biję ludzi, a nie prędkość.
No to w tym możesz wtedy szybciej bić ludzi, jak masz potkę na prędkość.
Kurwa, fakt. Straight facts.
Siedzą dwa jaskiniowce. Masz potkę na prędkość? Nie, po chuj mi. Ja tylko młotek głowa. Ale ty wtedy młotek głowa szybciej. O kurwa.
W ogóle?
Jak dacie wszyscy po jeden, to wszyscy będziecie mogli darmowy przedmiot wziąć.
No, to znaczy darmowy, no za jeden golda.
No tak. No jakby ktoś z was dał więcej niż jeden bloku. Kontynuuj.
Zastanawiam się.
Pieniędzy nie ma!
Absolutny tak.
W jaki sposób żaba ma nam kurwa zapłacić?
Ujebałem jej głowę. Widzieliście to? Wszyscy to widzieli?
Teraz moja kolej. Ciekawe, kiedy Opo się skapnie, że gramy w to. Ja pierdolę. Kurwa.
Nagraj to, błagam!
Nagrałem to.
To boli moje oczy. No dobra, może akurat nie oczy.
A Bullet Grabber nazywa się szybkie ładowanie.
No.
Łapacz pocisków?
Łapacz kul.
Łapacz kul.
Czysto.
Brzmi.
Trochę gejowo, ale lepiej.
A, ja lubię.
Chwytacz Byłoby gejowo.
Ta, macacz kurwa.
Dla ciebie mogę nawet zrobić lalalala języczkiem.
No to tak, no to, to było tak gejowe, że aż to nagrałem wrzucę do odcinka.
Ja pierdolę.
Tak.
Chyba mnie będzie próbował dojeżdżać.
Pomyśleliśmy o tym samym.
No.
Ri. Mogłem ci strzelić cię zamknąć w środku, nie?
Bloku!
Mogłem.
Bloku!
Co?
Nie, kazać jesz go tym. Tym bardziej. Tu może być spot.
Pewnie sobie krzywdę zrobi.
I zaraz ci naprawdę zajebie z tej lancy.
Pewnie nie trafisz.
Strzelałeś w kazanie.
Mówiłem, że nie trafisz?
Miałem się pytać.
Mm.
You can use choke as well. You know, you can use it to block some entrances, to extinguish some bodies, stuff like that.
Blokowi bym kupił, ale co z nim gram, to mówi, że jestem śmieszny, jestem do dupy i tak dalej.
So I take it as a solo as well. And of course you need four with shots,
Pierdala.
A ja się powtórzę, czy w tym błędzie?
only for the rollers. So
No nie, nie, nie.
Ja bym chciał kamela.
Ja bym chciał kam.
Chciałbym kam...
<laughs> I see. O, czyli tylko ja chcę wielbłąda, wy chcecie.
Wielkie umysły.
Gościu się za... Co się stało? No mogę spauzować.
Nie. Nie.
To to nie jest online game. Przynajmniej na razie. O! Kill him!
Tre.
Kill!
O kurwa. Nie.
Kurwa, to jednak talib.
Nie mów, że on ładuje po jednym! Po jednej nutce, kurwa! Dobra, chuj, strzelałem.
Musiałbyś mieć szybkie, szybką ładownicę, żeby nie ładować po jednym.
O, ktoś umarł.
O nie!
Nie, Australijczyk umarł. Wolfie, żyj!
Miałem. Miałem jeden strzał za...
O! Kurwa mać! Czekaj.
osiemdziesiąt pięć procent i może mi nie siąść.
No.
Przecież ja wtedy se chuja urwę.
Ogólnie e, w, pod, pod tym, tym, pod tym e, gościu wpisał komentarz, że bardzo dobrze, że w takim razie nie mogą mieć dzieci, nie? Chłop się, <laughs> chłop się zapytał, o, dlaczego cię to ten, dlaczego e, mówisz, że to dobrze, że nie mogą mieć dzieci? <laughs> To mu odpisałem, literalnie gościu jebał ją w dupę przez cztery lata, kurwa. I myśląc, że ją jebie w cipę, jakby...
Nie powiem, no jest to trochę zabawne.
Cztery, cztery lata! Cztery lata!
O czym mowa?
Cztery, kurwa!
O,
Przynajmniej słyszę o jebaniu w dupę.
Ej, czemu on mnie kurwa, a ja nie jestem twoim frame'em. Zostaw mnie. To bo było...
Zrespi ten stalker?
Nie, bo to był chyba jego, po prostu było mu szkoda chyba, czy coś, nie wiem, kurwa. Naprawdę.
Co za C...
Nie, zrespił się.
Nie, zrespił się. Tutaj.
<laughs> Pingi jak w tym w Apexie. O kurwa. Despairy!
Sigma, si, Sigma grinds.
Awake Witch struggles for years. Kurwa, płaczę po Rangeremu. Ech. Wiedźma ma kurwa źle. Ta. Ha. Tak o. Bruh. Bruh. Bruh.
Ja pierdolę.
Boże, jaka ta wiedźma to chotuwa.
Ale... Ale nie patrz.
Dej, dają
Jezu, jak ty się wpasowałem. Ja już jestem do wyjścia.
Mm.
O! Jeszcze raz.
And so the crusade continue.
I want to thank all of the Yakuza bosses who are using my channel to launder money, kind of like a pizza joint in New York City. If you want to contribute towards the channel and facilitate all of our cool activities, then I recommend taking a look at my Patreon down below.
Aaaa! Dochodzimy.
Thank all of you for watching and waiting, and of course, don't try to escape.
Już.
Spuść mnie!
<laughs>
Kurwa, on... O, kurwa, masz się zbagował się, zaczął się ruszać, ja pierd... Wiesz co, może zróbmy po prostu te gówno. Widzisz to kurwa po prawej?
To.
Duża ta leciała taka, glizda. Wojdowa. Nie, bo to było poprzedniego, to nawet nie wiem, kurwa. O.
O! O, let, let, let's...
Oberon. To jest Oberon.
A.
<laughs> Co tu kurwa robi Oberon?
Eee.
Bonusowe endo, bonusowe endo. Asterite.
Come on, nigga.
E, o. Oberon neurooptyka.
On już zrobił, on znowu zrobił u, tak już było, nie? Już drugi raz.
To pół.
No.
Ty chcesz, żebym żygnął?
O! Fuck!
To, to nie jest Voidstorm, Artur. I nie dropnęło nam jeszcze.
I know!
Nie, dosta... nie dostaliśmy nic.
<laughs> Ja mogę...
O, pijecie.
On się może sam zabić przez tą tarczę jebaną. Obije mnie, dobra. To ja sobie kawę wypiję. Cie...
Bateria mu się rozładowała czy coś.
Ciężko powiedzieć, że to <laughs> mnie bije. Dzikami i traci przytomność, ale wciąż.
Ile masz jeszcze staków? Trzy?
dwanaście.
Szkoda, że nie sformowana. Haha.
Przypomniała mi się Lotus Kotek, co narysowałeś oczami.
That would be your mother. Pa, wydropi ten.
Ja pierdolę, wydropiło, faktycznie. Ja pierdolę, co tu się odjebało? <laughs> Ja tam gościu piknął.
Tak. Wiem właśnie.
Kurwa.
Kurwa.
<laughs> To sama reakcja.
Trzy. Hmm. Dobra, kurwa, i tak się wypierdolę zaraz. Gdzie on jest? Chodź do mnie, Martini Henry. Umrzemy od shotguna. Nie zdążę cię nawet unieść do oka, bo już będę miał kurwa <laughs> rozpierdoloną mordę.
Wypierdalaj.
Druga też z bliska to jak shotgun.
Zaraz cię podniosę, tylko kurwa wezmę punktów do ładu.
On, on mógł podnieść, bo ty w gili.
Nie, to też.
O, dobrze. O, on ma spadek.
Wiedziałem, że dostanę stamtąd, widziałem światełko zanim umarł.
Jestem człowiekiem bardzo
Te kurwa trzeba zbierać P T P.
Jakieś ścierwo jebane tu pobiegło.
znerwicowanym i ja nie potrzebuję, kurwa, się wkurwiać jeszcze bardziej.
Ty, ale to jest grubo, patrz co tu się odpierdala, ej.
Kurwa.
Co?
Nie wychylać się, żyć jak stonka, wpierdalać kartofle, o.
Może ci są.
Gdzie wy kurwy jesteście, głupie?
Wali, kurwa.
Poszliśmy dalej.
Kurwa! Złota się nie zostawia!
Tam.
Ile to jest robaka?
Gdzie dalej?
No kwiatek. Jaskinia. Wzywam do siebie, wzywam do siebie Molly.
O, no to będzie git.
O dobra, o kurwa, to jest tak dobra nawigacja. Oprócz tego, że ta stara kurwa jest strasznie...
Co to?
Ała!
<laughs> Jakaś kula zjechała!
Ty dziwko! Kurwa, na światłach się zatrzymuje.
Chodź tu, panie driller.
<laughs> Go pierdolnąłem, bo jechało dalej.
To mi się podoba, zawsze tak chciałam. Mam podobnie tutaj, gdzie teraz mieszkam, bo mam przez ulicę do sklepu.
Mistaken for a human. Rock and stone in the heart.
No i tyle. Tak do marketu mam przez ulicę dosłownie. Mam ile? sto metrów, nawet nie, do marketu z domu.
Czaj, czaj.
Mi się to bardzo podoba. No poza tym, nie wiem, budownictwo w tym stylu mi się taki, taki wiesz, Cosmo Lux mi się bardzo podoba, nie?
A! Ło!
No może te plastikowe kible to nie, ale...
Co to jest za rozpierdol?
Kurwa, przegrzał się.
Rozpierdol samego początku. O kurwa, drill!
A co to jest? Nie żyje.
Ja pierdolę!
Machnąłeś, aż się rozkraczyłeś.
Wstawaj!
Co to było, kurwa?
Tender, I need a round of oily oafs, ice cold and foamy.
Tylko jedno czy cztery? Cztery, chodźcie się napić.
Chodźcie do browara, panowie. Blok stawia. Za zarobiony. Ty kurwo, już pijacka jebana szmato, jesteś kurwa naćgany.
On już pił, kurwa.
Wypierdalaj ty kurwa.
Kubkiem pewnie rzuci.
Menelu jebany. Panowie. <laughs> Dawno się tak dobrze nie bawiłem w jakiejś pojebanej grze, nie?
Need some brace play.
Kurwa, jakiś robak do nas napierdala, my zbieramy złoto.
Getting closer to a hole.
Ty, złoto! Dużo! Tam jakieś kurwa ścierwo jest.
O Boże, nie!
Tam jest dużo ścierwa.
Grabnął mnie! Grabnął na suficie! Na suficie, chłopaki!
Ej, on wisi!
Na
Nie widziałem!
Strzelcie go.
suficie!
A coś mnie pluło.
Dobra.
Ja je. A to dwóch leży już nas widzę.
Tak.
Ale...
Kill.
Wasze. To twoje zadanie, Daniu. Musisz nas podnieść.
Got no ammo left.
Dawaj najpierw na dół, bo jego robaki jedzą. A ja tutaj, kurwa, skitrany.
Pamiętajcie, nie zostawiajcie żadnego krasnoluda.
Nie można zostawiać krasnoluda.
Leave no dwarf alone.
Nie zostawiam.
Dobra, ja uciekam.
Things about to go boom. No ammo left, you're.
O kurwa! Nie! Nie mogę!
Nie!
Lecisz ze mną! Jest pcio... Kurwa! Nie!
Co? Zostawiłeś Wolframa?
Zobaczysz, jaką ma zdolność.
O kurwa.
A więc tak czujecie się na co dzień ze mną. Dość kurwa przyjemnie.
Ej. No siądź na piździe.
Biegnę do was, chłopaczki, z amunicją. Dobrze płaci.
Odpierdolcie się, ja nitro tu zbieram. Dobra.
Ja to się czuję na to jak w dumie, kurwa.
To nie się zgra.
W tamtą stronę. Tam.
Over here by the marker point.
Dobra.
Tutaj. O. Się dziwnie wbił.
Aha.
Ale patrz, jak idealnie nam spuścił ten.
Mam cię, mordo. <laughs> Wszystko.
Kurwa, idealnie.
Teraz chronić to.
Tak. To nie będzie to skomplikowane raczej.
Ale kurwa chapnął bułę w dupsko.
Ej, kurwa, patrz na tego robota, co tu hakuje. On napierdala jak ten. Tego na klucz.
Eee, tak.
A to nie będzie trudne, patrz. Czekaj. <laughs> Michael Jordan.